Siemaneczko, siemaneczko, witajcie moi drodzy. W dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam zajebisty produkt. Tak wszyscy oceniają go. Zakupiłem go na Allegro za około trzydzieści złotych z przesyłką. Jest to guma, która naprawia pęknięte dziurawe tłumiki. Jak wiecie, parę dni temu zakupiłem mój samochód z pierdzącym tłumikiem i mam nadzieję, że ten zabieg, który dzisiaj przeprowadzę, naprawi mi tłumik, będę miał cichy. Dzisiaj się skupimy na naprawie jednej dziury. W moim akurat samochodzie są uszkodzenia środkowego tłumika na tulei łączącej i tylni końcowy tłumik. Ale tylniego końcowego tłumika nie będę naprawiał, bo nie ma sensu naprawiać takiej dziury, jaka tam jest. Tam był tłumik lepiony. Słuchajcie, przed tym filmem, oczywiście teraz, nie nazywajcie mnie, że jestem jakimś dziadem, bo ten tłumik mam już zamówiony, za cztery dni będzie u mnie. Myślę, że w przyszłym tygodniu na weekend powinienem go spokojnie, jakby zdobędę jakiś czas wolny, zamontować i już będzie spokojnie chodził cichutko. Ale chcę przetestować taką gumę, bo wszyscy polecają ją. Wszyscy ją polecają. Jest kilka filmów zrobionych na YouTubie, że faktycznie daje radę na parę miesięcy. Więc ja dzisiaj dla Was ten przetestuję produkt. Zobaczymy, czy faktycznie mówią, jak jest. Eee, dzisiaj go naprawiam, a jutro rano po wyschnięciu, tak dam mu dwadzieścia godzin, żeby na spokojnie to wszystko wyschło i przetestujemy, zobaczymy, jaki to ma sens. Oczywiście zrobię kilkadziesiąt kilometrów dla Was, żeby nie okazało się, że po przejechaniu stu kilometrów tłumik się rozsypie. Nagram to dla Was, przejeżdżę z tydzień, może z dwa tygodnie i zobaczycie, jaki efekt jest końcowy, czy faktycznie ma to sens takie coś naprawiać. W takim razie, słuchajcie, nie przedłużając, bierzemy się za robotę. Tam mam tłumik, ale spokojnie, słuchajcie. Przesunę ten samochód trochę. Dam klina. Jestem już bliżej tej oto dziury. Ogólnie tłumik, to patrzcie, dupy nie urywa. Patrzcie tutaj. Zobaczcie w ogóle tutaj tłumik. Jego się już nie da uratować, to nie ma sensu. Tutaj już ktoś naprawiał. Czyli nasi tu byli. E, ten cały tłumik jest do wymiany, ale ciul. Ja dzisiaj bardziej się skupię. O, tutaj nie ma. Ja się bardziej skupię dzisiaj tam, na tamtym łączeniu, tam jest dziura. Zobaczcie, to jest to, co dzisiaj muszę naprawić. E, tu od góry jest dziura. Spróbuję dzisiaj to obkleić. I zobaczymy, czy da radę. Zobaczymy, czy się w ogóle naprawia. Jak nie, to w tygodniu wstawiam nowe tłumiki, się nie będę pierdzielił z tym.
Ile się dało, to jest oczyszczone. Teraz zobaczymy, ile jest warta ta guma, ale sobie rękawiczki wezmę. Zobaczymy. Tak, na filmie mówili nakładać. Jak szpachle. Zobaczymy zaraz, ile to warte. Czy w ogóle to ma sens? To, co teraz ja robię. Podobno tak skuteczny preparat. Taka zajebista ta guma. Wszystko ci przyklei. Mhm, dobra. Nawalimy. Nie żałować. Nie żałować. Napierdzielić tego, uszczelni te dziury. Co jeszcze? A poruszam od razu. Może tam w te szczeliny wejdzie. O, tak. Zobaczymy, czy to zadziała. O, widzicie. Zobaczcie, normalnie jak masełko po świeżym chlebku. Tak się rozprowadza. Tu jeszcze dam trochę i zabieram się zaraz za górę. To chyba raczej tylko stosuje się do takich mikropęknięć. Słuchajcie, tak efekt końcowy wygląda. Zostawię to do schnięcia do rana. Aż jestem ciekaw efektu końcowego, jak to wyszło. Przesunę trochę auto. Dostanę się do tego tłumika. Teraz Wam pokażę efekt końcowy, jak to wszystko wyszło. Ja się skupiłem na tym elemencie tylko. I powiem Wam, to jest guma. Normalnie konsystencja twardej gumy do żucia. Tu jest ta dziura. Tu jest pęknięcie. Ja się skupiłem dzisiaj na, tylko na tym odcinku. Zaraz odpalę auto i zobaczę, czy jakieś są przedmuchy. Zobaczymy. Szczerze? Ciszszy jest. Chodźcie, zobaczymy, jak to wygląda. Pierdzi, to fakt, ale z tego ostatniego tłumika. Chodźcie teraz tak. Jeżeli chodzi tutaj, nie ma za bardzo przedmuchu żadnego. Jest wszystko szczelnie. Tylko, wiecie co, obawiam się tutaj, za bardzo miękko jest tu. Tu za bardzo miękko, ale Jest cicho, tutaj w ogóle nie chodzi nic. O, jedziemy na pierwszą przejażdżkę, zobaczymy, jaki jest efekt, czy jest cichszy ten tłumik, czy nie. Mam nadzieję, że cichszy, bo najgorszy był ten tłumik środkowy, który był bardzo, bardzo głośny. Pasy zapnę. Czekajcie. Jest efekt, słuchajcie, jest efekt. Jest samochód cichszy, nawet jak stoję teraz. Wcześniej to czułem tu, jak pierdział mi. Zaraz zobaczymy, jak dam gazu. A jadę akurat odebrać paczkę z paczkomatu, więc zobaczymy, jaki będzie efekt. Jest ciszej. Ale zobaczymy, jaki efekt będzie i ile to wytrzyma w ogóle. Może być tak, że on nie, w ogóle nie wytrzyma tygodnia. Nie wiadomo. To co? Widzimy się za dwa tygodnie. Ja Wam zdam relację. Muszę trochę pojeździć. Zobaczymy, jak wysoka temperatura wpłynie na materiał tej gumy. Czy zniekształci się, czy może stwardnieje, albo może się rozwali, zrobi się dziura i efekt będzie do dupy. Zobacz. Witajcie, witajcie po krótkiej przerwie, w sumie po dwóch tygodniach. Przez te dwa tygodnie testowałem mój naprawiony tłumik tą oto gumą. I jak myślicie, jaka odpowiedź będzie? Udało się czy nie? Oczywiście udało się. Oczywiście udało się, tłumik przetrwał te dwa tygodnie. Zrobiłem nim, czekajcie, zaraz sprawdzę na licznik. Około osiemset pięćdziesiąt kilometrów zrobiłem na naprawionym tłumiku. Powiem Wam szczerze, że ta guma daje radę. Daje radę, jestem zadowolonym. Ale słuchajcie, oczywiście nie będę dziadował. Tak jak Wam mówiłem, przyszedł mi kurde, nowy tłumik. No jak to wychodziło? Myślałem, że przyjdzie w dwóch częściach. On przylazł w trzech częściach. I dzisiaj będę montował go. Jakbyście zobaczyli teraz tutaj, pokażę Wam. Na tym łączeniu tutaj, e, no w ogóle to jakiś inny tłumik, nie wiem, czy to, to jest chyba, to jest na pewno zamiennik, a tamten chyba był oryginał. Tu na tym łączeniu, jak pamiętacie, harmonika, ja tutaj kleiłem tą gumą, ponieważ to wszystko rozleciało się, ale jest teraz nowy tłumik. Zaraz będę skręcał. Dobra, mam to, czyli to jest część pierwsza. E, tak, tu będzie, jak idą wahacze.
I końcowy tłumik. Słuchajcie, nie ma co. Ja się zabieram za montaż. Jak najbardziej możecie kleić. Oczywiście małe, małe, małe dziury. To ta guma się sprawdzi. Na większe, czy to ma sens? Jeżeli już tłumik jest przepalony w jednym miejscu, naprawicie i za chwilę pójdzie w drugim. No chyba że jesteście mirkami, handlarzami i chcecie tylko naprawić tłumik i sprzedać go dalej, no to wasz wybór. Ja postanowiłem to sprawdzić, przetestowałem, wynik pozytywny, ale teraz nie ma co dziadować. Zamieniam się w mechanika i zabieram się, słuchajcie, do roboty. Wymieniam tłumik, ale już tego nie będę nagrywał. Dlatego, słuchajcie, kończymy ten materiał. Jeżeli, cię, jeżeli macie ochotę, możecie taką naprawę samodzielnie wykonać w swoim samochodzie. Kupić taką gumę na Allegro za około trzydzieści złotych, tak jak Wam wspomniałem, z przesyłką. Albo, jak wolicie, zainwestować w nowy tłumik. To już decyzja należy do Was. Póki co kończymy. Żegnam się z Wami. Zostawcie łapę w górę, suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zachęcam Was gorąco do obejrzenia moich pozostałych filmów. A ja żegnam się z Wami i pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!
Tłumik już zdemontowałem. Jeżeli chodzi o tą gumę, to powiem Wam, że wygląda to jak zaschnięty gips.